Druk trzy D w Polsce się rozwija, jego świadomość również. My staramy się pokazać, w jaki sposób polskie firmy, przedsiębiorstwa mogą wykorzystywać druk. Przede wszystkim mam tu na myśli prototypowanie, części zamienne, części finalne lub na przykład modelowanie. Druk trzy D znajduje zastosowanie w przemyśle, w lotnictwie, automotywie i w wielu innych branżach, w których możemy prototypować, wykorzystywać części zamienne lub elementy finalne. Specjalizujemy się w technologii F D M, czyli technologii przyrostowej. Co to oznacza? Że z materiałów, w których drukujemy, nakłada się warstwa na warstwę, co pozwala na zbudowanie dużych obiektów, no, w przypadku naszych produktów, jak i zastosować można materiały wysokotemperaturowe. To oznacza, że polskie firmy mogą wykorzystywać druk trzy D jako uzupełnienie tradycyjnych metod produkcyjnych lub usprawnienie procesów na, na linii produkcyjnej. Na świecie ta świadomość jest większa. My staramy się tego klienta edukować. Działa to na tej zasadzie, że wykonujemy pewnego rodzaju audyt, czyli sprawdzamy, gdzie druk trzy D w danym przedsiębiorstwie może znaleźć zastosowanie. Wówczas odpowied-, dopasowujemy odpowiedni produkt i sprawdzamy, czy materiały, z których te, ta firma chce drukować, odpowiadają jego wymaganiom i czy będzie to możliwe. Czyli przykładowo, w przypadku prototypowania z materiałów wysokotemperaturowych musimy sprawdzić, czy środowisko pracy będzie odpowiednie. Czyli chodzi tutaj o wysoką temperaturę, o aktywną grzaną komorę, y, lub szereg innych czynników, które pozwolą na osiągnięcie, y, oczekiwanych wyników.